Każdy metr kwadratowy powierzchni zajętej przez naszą inwestycję odwzajemniamy naturze, sadząc bioróżnorodny las, który będzie rósł zawsze. Inwestycja Apartamenty Szczęśliwickie to łącznie tysiąc osiemset siedem metrów kwadratowych powierzchni utwardzonej. Budynki, drogi, chodniki, hale garażowe. Wszystko to, czego potrzebujemy w mieście, żeby żyć komfortowo, dzięki współpracy z Fundacją Las na Zawsze odrodzi się tutaj, jako las dla przyszłych pokoleń. Nasz wspólny las ma duże szanse poradzić sobie w dobie zmian klimatycznych. Zachować naturalne procesy i pomóc przetrwać gatunkom, które nie radzą sobie z coraz silniejszą antropopresją. Wspólnymi siłami stworzyliśmy kolejny obszar, w którym powstanie zróżnicowany wiekowo zdrowy las.